Dzień dobry wieczór, Azeroth. Powiało chłodem, ciemnością i grozą. Halloween zbliża się wielkimi krokami. W zasadzie Shadowlands jest jednym wielkim tematem śmierci. Teraz tylko pytanie, czy jest cukierkiem, czy psikusem. Okej, żarty na bok, bo w sumie temat nie tyle straszny, co poważny, ale też bardzo interesujący. Jak chowano zmarłych na Azeroth? Jak robili to taureni, gobliny, nocne elfy czy ludzie z chociażby kul tiras? Nie ma co przedłużać, usiądźcie wygodnie, zaczynamy. Zanim zaczniemy, jeszcze parę słów o sponsorze kanału. Eneba jest to świetne miejsce do kupowania gier na praktycznie każdą platformę i każdą kieszeń. Na pewno znajdziesz tu coś dla siebie spośród dwudziestu tysięcy pozycji do wyboru. Jeśli szukasz zniżek, dobrze trafiłeś. Z kodem samael trzy zaoszczędzisz trzy procent na dowolnym zakupie. Znajdziesz go w opisie pod spodem. Działa to bardzo prosto. Wybierasz to, co chcesz, wpisujesz kod i możesz cieszyć się niższym zakupem. Jest też oczywiście dział World of Warcraft, gdzie znajdziesz między innymi prepaid do gry czy najnowszy dodatek Shadowlands. Eneba to marka, którą mogę w stu procentach polecić. Sugeruje to też doskonała ocena na Trustpilot, a w razie pytań na stronie znajdziesz też całodobowy live support. Temat śmierci już może się nam trochę przejadł w aktualnym dodatku, więc postanowiłem podejść do niego całkiem inaczej. Nie będę tutaj mówił w żaden sposób o Shadowlands, o duszach i anime, będzie natomiast o samej ceremonii pogrzebowej na Azeroth, jak różne rasy żegnały swoich krewnych i jak wyglądał sam pogrzeb. Azeroth żegna swoje dzieci w różny sposób. Wszyscy w sumie nimi jesteśmy, gdy dusze przygotowują się do odejścia za pomocą Kyrian, ciało przecież zostaje i to właśnie ta ziemska powłoka jest obiektem różnych rytuałów u różnych ras. Każda z kultur ma swoje własne upodobania i są one naprawdę interesujące, przekazywane z pokolenia na pokolenie. Cielesna wędrówka dobiegła końca, więc co się dzieje z ciałem? Sprawdźmy. Zacznijmy może od goblinów. Rasa ta nie kojarzy się może od razu z religijnym i filozoficznym podejściem do życia i śmierci, ale ma ona swoje tradycje. Tak w życiu, jak i po śmierci u goblinów liczy się kasa. To jest najważniejsza rzecz, za jaką szanuje cię ta rasa. Masz pieniądze, masz status. I nawet jeśli zamożny goblin umrze, w testamencie zostawia on dokładne instrukcje, jak ma wyglądać jego pogrzeb. A czym większy, tym lepszy. Ma być pompa, dużo płaczek i płaczków, a stypa ma się odbywać na bogato. Sztuczne ognie, fajerwerki, rozrywka i muzyka. Pamiętajcie, chciwość goblina dopadnie cię nawet z zagrobu. Często też zmarły życzy sobie, by zaproszeni goście przynieśli obfite dary, które będą mogli złożyć do trumny, która będzie niesiona przez tańczących grabarzy. To nie jest żart. Wprost do jego miejsca pochówku. Jeśli dane przedmioty i dary się nie mieszczą do trumny, Należy je złożyć w grobie wraz z goblinem, bo złota nigdy przecież za wiele. W przeciwieństwie do innych ras, gdzie rzeczy zmarłego dzielono po rodzinie według woli zmarłego, tak nasz świętej pamięci goblin oczywiście za żadne skarby nie chciał wydać złamanej monety na kogoś innego. W sumie to typowe dla tej rasy. Mało tego, pokaz jego bogactwa miał uzmysłowić innym i rodzinie, jak wielki status posiadał, chwaląc się ostatni już raz i pokazując środkowy palec wrogom i przeciwnikom. Główny punkt programu na ceremonii pogrzebowej to lista aktyw oraz skarbów i bogactw, jakie posiadał za życia goblin. Czym bogatszy, tym lista dłuższa, a goście z zazdrością mogli stać i słuchać. Taki też był główny zamysł zmarłego. Fajną ciekawostką jest fakt, że goblin w testamencie mógł wymienić też osoby, które będą umieszczały jego trumnę do grobu, więc ogólnie rzecz biorąc, jeśli miałbyś ochotę na imprezę, to na goblińskim pogrzebie będziesz się czuł jak w domu. Całkiem inny format i nastrój panuje podczas ostatniego pożegnania Taurena. Rasa ta jest ściśle powiązana z kultem szamanizmu, więc pojęcia przodków lub dusz bliskich, które czuwają nad żywymi, nie jest niczym nowym. Dla nich więc śmierć nie jest końcem, rozumieją oni jej naturę, bo wiedzą, że można komunikować się ze zmarłymi nawet po śmierci i to w naturalny i niewymuszony sposób. Jeśli oczywiście duchy przodków odpowiedzą. Nie dręczą oni dusz tak jak kult Trust bądź nekromanci. Ta stoicko spokojna rasa wie, że na wszystko przychodzi czas. Chociaż w lore jest zasiane ziarno niepewności, czy tak naprawdę tak zwane duchy przodków to po prostu wizja po oparach ziół i masowa halucynacja. Czy w rzeczywistości dusza może być w jakiś sposób materialna na Azeroth? Jednak skłaniałbym się raczej do szamańskich prawd i mądrości, że duchy istnieją. Przecież w World of Warcraft działy się bardziej spektakularne rzeczy, nawet jeśli spotęgowane buchem z dobrego zioła. Jak więc wyglądał na przykład pochówek taureńskiego wojownika ze szczepu Bloodhoof? Kultura tej rasy nakazuje palić swoich zmarłych. Nie dotyczy to tylko wojowników i tylko szczepu Bloodhoof. Palenie zmarłych na stosach pogrzebowych jest powszechnie stosowaną formą pożegnania dla taurenów, chociaż rytuały i obrządki mogą się różnić w zależności od szczepu. Jedna z tradycji to palenie w miejscu zwanym Red Rocks. Jest to starożytne miejsce pochówku, bardzo szanowane wśród całej taureńskiej populacji. Wiedział o tym Cairne Bloodhoof, wie też o tym jego syn Bane i prawdopodobnie tam też Cairne został pochowany, bowiem Red Rock to miejsce, gdzie żegna się taureńskich bohaterów. Po skremowaniu ciała przy rytualnej muzyce prochy są rzucane na wiatr, gdzie według wierzeń są z powrotem jednością z Matką Ziemią. Taureni wierzą, że po śmierci będą mogli przemierzać w spokoju bezkresne polany oraz rozległe horyzonty razem ze swoimi bliskimi przez wieczność.
Kolejna rasa, która głęboko związana jest z naturą, to nocne elfy, czyli Kaldorei. Kiedyś przed wielkim rozdarciem, gdy Azeroth było jednym wielkim superkontynentem, elfy szczyciły się magią Arcane. Nie mogli bez niej żyć, chociaż otoczone pięknym środowiskiem naturalnym woleli swoją architekturę oraz majestatyczne metropolie. Po upadku tej rasy wszystko się zmieniło, a orędownikiem bliskości z naturą był nie kto inny jak Malfurion Stormrage, który zawsze stronił od wielkomiejskiego życia. W czasach teraźniejszych nie możemy sobie wyobrazić nocnych elfów inaczej niż obrońców natury oraz praw druidycznych. To dlatego ich tradycja jest teraz skierowana właśnie w tę stronę. A jak wyglądał pogrzeb? Jest on pięknie przedstawiony w książce Grimoire of the Shadowlands and Beyond. Na początku ciało zmarłej osoby jest obmywane w wodach z księżycowej studni przez kapłanki, które mają moc magii arcane, jak i magii natury. Imię zmarłej osoby jest też śpiewane w świątyniach razem z uczynkami i poświęceniami, które uczyniła za życia. Samo ciało wystawione jest tak jak na tej ilustracji, na kwiecistym łóżku lub trawie, które wyrosło manipulowane przez kogoś znającego się na arkanach magii natury. Chodzi o to, by z czasem to flora właśnie, te kwiaty, trawa, korzenie pochłonęło ciało, by wróciło do natury i zamknęło cykl życia. Tak niezmiernie ważny dla filozofii nocnych elfów. Cykl natury to życie i śmierć, balans, który jest bardzo delikatny, ale też surowy i piękny. Osoba, która manipuluje naturą do rozkwitu wokół ciała zmarłej osoby, stymuluje proces rozrostu bardzo szybko, więc uczestnicy pogrzebu mają przed oczyma spektakularne i błyskawiczne dojrzewanie kwiatów i trawy, więc towarzyszący temu ogrom kolorów, zapachu musi być naprawdę czymś wspaniałym, ale tak jak powiedziałem, by pojawiło się życie, musi też być śmierć. Później rozrost i kwitnięcie w końcu pochłania i przykrywa ciało w całości, a dusza uwalnia się od ciała, jednak nie w stu procentach przypadków. Czasem dusza zostaje na Azeroth i w ten sposób rodzą się Wisp. Te kulki, które mogliśmy zobaczyć już w Warcrafcie trzy, to nic innego jak przeobrażone dusze nocnych elfów. Krąży opinia, że dzieje się tak wtedy, kiedy zmarły był bardzo mocno związany z magią natury lub też za sprawą bogini Elune. May the abyssal depths welcomes your weary soul, ebb and flow until your spirit's woes are washed clean. Fear not for the waves, for they judge not your surface. Wonder not for whom the lighthouse shines. It shines for thee. Let your heart rest in placid waters. Mimo że rasa ludzi generalnie chowa swoich bliskich w ziemi, to Kultiranie od zawsze byli bardzo blisko związani z wodą. Wynika to oczywiście z ich naturalnego położenia geograficznego. To wyspiarze, zewsząd otoczeni głębinami morskimi, z pokolenia na pokolenie wykształcili tradycje i rytuały związane właśnie z wodą. Ceremonia pogrzebowa nie jest tutaj wyjątkiem.
Kultiranie wolą chować swoich bliskich w głębinach morskich niż sześć stóp pod ziemią. Z czasem wykształcili szereg rytuałów, które pomagają duszy znaleźć się po tej lepszej drugiej stronie. Jeden z nich polega na zawieszeniu zmarłemu ozdobnego dzwonka zwanego Dead Ringer. Gdy ciało wpada do wody, uderza o taflę wody, a dzwonek wydaje osobliwy dźwięk. Pomaga to duszy wznieść się ponad falę i razem z wiatrem unieść się do góry. Ciekawą tradycją jest też fakt, że żałobnicy w momencie upuszczenia ciała do wody rzucają na falę kwitnący gwiezdny mech, czyli Star Moss. Nie jest do końca znane, dlaczego akurat ta roślina, ale cóż, tradycji się nie kwestionuje. Jest to na pewno bardzo fajny lorowy smaczek, który rzuca obraz różnorodności wierzeń rasy ludzkiej w World of Warcraft. Wojna i śmierć wpisana jest do tradycji każdej z ras. Dobrze jest wiedzieć, że każda z nich żegna swoich bliskich na swój ciekawy sposób. Shadowlands daje nam wgląd w to, co się dzieje z duszą po śmierci, a ten odcinek dał wam mały obraz tego, co się dzieje z ciałem po opuszczeniu duszy, więc mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego. Dajcie po drodze lajka, uderzcie w dzwon subskrypcji, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, bo w planach więcej lorowych rzeczy, takich jak ten odcinek właśnie. A tymczasem ja się żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku Samael Channel News. Trzymajcie się ciepło.